No i z tego tutaj muszę sobie jakoś dociąć i wygiąć taki kawałek tutaj pod ten wlew paliwa. Ależ to pięknie wyszło. Widać, że fachowiec. Czy ja będę musiał swoją wspaniałą zaginarkę uruchomić? Chyba tak. Proszę bardzo, jaka piękna linia gięcia. Teraz mogę to podocinać, wyszlifować i wspawać. Często pytacie, jakiego używam podkładu spawalniczego. No to takiego od Forcha.